Amor, tu amor fue hecho a mano solo para mí. Ven y sígueme hasta el fin, aunque suene loco, es así. Y no, ya no hablemos, no. Toma mi cuerpo y frótalo contra ti. Ven y sígueme hasta el fin.
Kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i nagrywam dla Was teraz o takiej trochę dziwnej godzinie. Normalnie o takich godzinach w ogóle nie <laughs> nagrywam nigdy prawie. Jestem przed szkołą, ale dzisiaj mam lekcję na 9:50, więc zdążę jeszcze nagrać jeden odcinek z Wattpada. Ostatni rozdział z Wattpada był to rozdział 8, który nazywa się Austi, a kolejnym rozdziałem jest zadanie egzaminacyjne z Lucyferem. Jest ono to akurat zadanie, bo tam w początkach mojej historii na Wattpadzie brałam bardzo dużo, jak to powiedzieć, nie no, po prostu no było to wszystko, działo się na podstawie Sekretu Niebios, więc były wydarzenia takie trochę bardzo czasami nawiązujące do historii później, nawet w tej historii już w zasadzie, od pewnego momentu historia zaczyna się toczyć własnym kręgiem, że wiecie, jedyne co łączy Sekret Niebios z tą moją historią później, to chyba bohaterowie, bo większość rzeczy jest autorskich, jakieś tam zajęcia wymyślam sama. Teraz właśnie jest odcinek, w którym jest zadanie egzaminacyjne z Lucyferem, więc tu no niestety jest niemożliwe, żeby nie było zapożyczeń, no bo o to nawet w sumie chodziło w tym rozdziale. No i już bez przedłużania postaram się Wam go przeczytać. Zdjęcie przewodnie dla rozdziału jest takie Wiki w takiej sukience złotej, for real. Możecie tą sukienkę w Sekrecie Niebios zakupić w jednej, nie pamiętam dokładnie w którym odcinku, ale chyba jakoś w pierwszym sezonie, z tego co pamiętam, można sobie tą sukienkę kupić. Tutaj taki demon, oh my god, miało wyjść takie tajemnicze zdjęcie, wyszło coś takiego. Dobra, zadanie egzaminacyjne z Lucyferem, rozdział tamten był 8, to rozdział 9. Obudziłam się w swoim pokoju, jak zwykle przed lekcjami. Ogarnęłam się i ubrałam się. Dobra. I uczesałam. Dzisiaj postawiłam na złotą sukienkę z wzorami na tkaninie nieco odsłaniającymi fragment biustu. No i to jest właśnie ta sukienka. Wszystko się zgadza. Oczywiście, no, dobra. Stanęłam przed lustrem, przejrzałam się w nim, zobaczyłam taką niską osóbkę, nieco grubą, chociaż każdy mi powtarzał zawsze, że mam idealną, a wręcz nieco za chudą figurę. Zawsze miałam do siebie jakieś choćby malutkie ale. Dlaczego tak pisałam? For real, jak to jest, Trochę robiłam z Vicky taką, w sumie na tym polega jej postać, taką niepewną siebie. Wiecie, ona nie jest taka do końca... Tutaj mamy duży u niej taki ubytek samooceny. Dobra, dobra, choćby malutkie ale. I wtedy... No dobra, nie potrafiłam tego zmienić. Tak po prostu, dobra, do siebie jakieś ale. Nie potrafiłam tego zmienić. Tak po prostu było, odkąd już nie pamiętam. I wtedy wyszłam z pokoju i poszłam szybko do klasy, jak tu było pięknie. Pomyślałam w sumie, dla mnie ta szkoła była śliczna, ponieważ zawsze bardzo doceniałam sztuki architektury i w ogóle piękno samo w sobie. To było zapożyczone z tego, że na początku historii Sekretu Niebios, możecie tego nie pamiętać, bo o tym jakoś mega dużo nie było, ale w pierwszym odcinku było coś, że Vicky była na studiach i tak dalej i podobno chyba ona właśnie skończyła studia artystyczne i była artystką, coś w tym stylu i dlatego chciałam tutaj takie małe nawiązanie zrobić. Nagle przez moje rozkojarzenie i zamyślenie zauważyłam, że wszyscy już idą w kierunku wiru. Wir, to jest, chodzi o ten wir, który prowadzi na ziemię. Tak, ten z Sekretu Niebios, co nim się dociera na ziemię. Tak tłumaczę, bo jeśli ktoś czyta, może wiecie, aż tak dobrze Sekretu Niebios nie znać, a to w tych początkowych odcinkach jest to jednak potrzebne, żeby wiedzieć, o co chodzi. Dopiero teraz przypomniałam sobie, z kim mam konkurować. Na samą myśl przeszły mnie ciarki, czułam je na moich białych, silnych skrzydłach. I jak pamiętamy, Felicio wyznaczył for Lucifera do zadania. Kątem oka zauważyłam Lucka. <laughs> Szybko podeszłam do niego, żeby nie mieć czasu na zmianę decyzji. Spytałam się go, idziemy, starając się przy mówieniu tego nie wyrażać żadnej, nawet najmniejszej emocji. Vicky chciała to powiedzieć mechanicznie, żeby Lucek nie wyczytał, co ona w ogóle o tym myśli. Dobrze, sweetie, usłyszałam nad sobą. No tak, no bo Lucek jest wyższy, no to nad sobą usłyszała. Cholera, jak on mnie dzisiaj denerwował. <laughs> On jeszcze nic ci nie zrobił. Bez kitu, on tylko się przywitał, a ty jesteś już taka niemiła. A powinien się na ciebie wkurzyć, że wszyscy idą do wiru, a ty się wleczesz jak żółw po prostu. Może tą swoją zmiennością zachowania w stosunku do mnie. Aha! Już wiem, co Vicky denerwuje. Vicky denerwuje to, że wiecie, że najpierw mają taki sweet a training, tam się sobie śmieją i tak dalej. Później Lucek z Austii sobie mają ją w dupie i on jest niemiły, a teraz nagle znowu jest miły i to nie pasuje, że on tak się zmienia. Poszliśmy w miejsce wiru, z nerwów bawałam się bransoletką na mojej ręce. Oh my god, zmieni, co to ma być?
Przepraszam Was, kochani, za to, że mi się ekran przewrócił, no ale odcinek ten chyba będzie jakiś taki słaby, przepraszam za to. Postaram się przy innych odcinkach bardziej. Lucyfer nagle zdjął mi ją z ręki i wziął ją do góry. Dobrze wiedział, że nie dosięgnę, bo byłam od niego niższa o ponad 20 centymetrów. For this story chciałam, żeby Vicky miała tyle samo wzrostu, ile ja, żeby sobie dodać. Nie, ale in a real ja miałam cały czas 1,58 m. Mierzyłam się u lekarza i wyszło, że mam 1,60 m, a później mierzyłam się jeszcze raz i wyszło, że nie mam nawet 1,58 m, więc nie wiem, co jest nie tak. For these stories. Więc tak, kochani, ogólnie to roboczo Vicky w mojej historii ma 1,58 m, ale stwierdziłam, czego jeszcze nie zmieniłam, ale chciałabym jednak, żeby miała 1,60 m po prostu, to jest takie bardziej stałe, no, wiem, że to tylko 2 cm różnicy, ale to przecież zmienia wszystko. Mimo wszystko zaczęłam skakać i próbowałam wzlecieć, ale on był szybszy. No bo wiecie, na skrzydłach to niby mogła podlecieć nad niego, no ale on lepiej lata, <laughs> zacznijmy od tego. Oddaj mi ją, krzyknęłam na niego. Lucyfer tylko się śmiał i zrobiło mi się trochę smutno. Zrobiło ci się smutno, że ci zabrał bransoletkę. Nie miałam już zamiaru za nim latać w kółko. On od razu to zauważył i oddał mi moją bransoletkę. A co, on chciał mnie rozśmieszyć tym zabieraniem mi bransoletki? Czemu taka jesteś? Spytał mnie. Jaka? Zadał to pytanie z Jaka? Zadałam to pytanie z obojętnością. Smutna, powiedział Lucyfer. Ciekawe, co go to obchodzi, pomyślałam. Zupełnie nie zapomniałam, że on umie czytać mi w myślach, nawet bez patrzenia mi w oczy oraz w moje wspomnienia. Miał tą moc jakby bardziej rozwiniętą od innych nieśmiertelnych, co jest jakby na podstawie Sekretu Niebios, bo w Sekrecie Niebios wygląda to tak, że jak ktoś spojrzy komuś w oczy, to może wyczytać jego wspomnienia, a ja tutaj zrobiłam bardziej rozwiniętą tą wersję, że Lucek ma tą moc, ale że w myślach konkretnie Vicky może czytać nawet z dalekiej odległości, może jej nawet no po prostu on nie tylko, nie musi patrzeć jej w oczy, a już ten słyszy jej myśli, on wszystko wie o niej. Najwyraźniej i on nawet może czuć jej emocje, on ma takie najwyraźniej mnie obchodzi, martwię się o ciebie, sweet, sweet, sweet. Po prostu powiedział. Odezwałam się tym razem na głos. Ciekawe niby po co? Nagle przerwałam, gubiąc myśl. Po chwili już wypowiedziałam się na nieco inny temat. Jesteś ode mnie wyższy i postanowiłaś sobie urządzić zabawę z zabieraniem mi bransoletki. Ojeju, ile ty masz lat? Ze złością spytałam go retorycznie. 12, odpowiedziałam sobie w głowie. A, bo Vicky myśli, że takie głupoty to tylko dwunastolatkowie robią. Raczej nie jest trudno być wyższym od osoby, która ma 1,50 m. 1,60 m, poprawiłam go delikatnie. Też się uśmiechnęłam. W sumie nie było aż taki zły. Nagle przypomniałam sobie O zdaniu. Sezon Sekret Nieba, sezon pierwszy, odcinek 9, takie samo zdanie oraz wizyta u ojca na ziemi. Tutaj tego nie zmieniałam, tylko po prostu dla tych, co nie wiedzą i chcą wiedzieć, co było dalej, to po prostu wydarzenia były takie same dalej jak w odcinku, a oprócz to zdanie było takie same, oprócz tego, że nie było pocałunku między Vicky i Lucyferem. Byli też na tej lodowej górze, tam się zagadki robili. Wszystko było tak samo jak w odcinku, to samo zadanie, Lucek był lepszy, ale nie było pocałunku. I potem wrócili do szkoły. Także this is the end of this odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i widzimy się już w kolejnych przypadki. Kocham Was.